Możesz go ładnie się nam pokazać na rączkach. Albo już nie zdążysz.
Już się nie uda. Płynie tu. Poszedł.
No i koniec. To wędziska, na które został złapany. Przynętą była oczywiście tajemnica.
Ale ta firma.
Jaka firma ma?
Ta firma. To nie jest tajemnica, tylko z tej firmy.
O, i na to łapiemy takie piękne ryby. Do nabycia u wyłącznego dystrybutora marki Dawida Patlewicza. Obozowisko. Dziękujemy za uwagę. Dziękuję.